Gabriela Stelmach, licealistka, popiera obecnie urzędującego prezydenta. To, że popiera, to nie problem. Wątpliwości pojawiają się, gdzie to robi. Prawo jednoznacznie mówi, gdzie kampanii wyborczej prowadzić nie można.
Agitacja wyborcza jest zabroniona na terenie szkół wobec uczniów. Prowadzenie agitacji wyborczej wobec uczniów na terenie szkół.
Dyrektorka szkoły sprawy dzisiaj nie chciała komentować do kamery, jednak poinformowała nas, że billboard nie jest szkoły, a prywatnego przedsiębiorcy. Jest jednak na miejskim gruncie należącym do energetyka, a sam plakat nie jest opatrzony informacją, kto go finansuje.
W takie sytuacje zgłasza się organom ścigania, policji, ewentualnie prokuraturze i oni już dochodzą tego, czyli to jest, kto rzeczywiście jest twórcą tego materiału, właścicielem tego materiału wyborczego.
Twórca tej politycznej agitacji nie chowa jednak głowy w piasek. To Bernard Kamiński, właściciel jednego z legnickich hoteli. W telefonicznej rozmowie poinformował nas, że jeśli plakat to złamanie wyborczych reguł, to oczywiście go ściągnie.
Takie zawiadomienie zostało skierowane do naszej komendy, zostało ono przyjęte. W tej chwili rozpoczęła się procedura związana z tym zawiadomieniem i w terminie przewidzianym przepisami zostanie ona zakończona. Postępowanie zostanie skierowane do odpowiedniego organu.
Sławomir Masojć to rzecznik legnickiej policji, a jednocześnie człowiek Krzakowskiego, radny Komitetu Prezydenta oraz kandydat w nadchodzących wyborach.
Jest to zgodne z prawem, ja wykonuję swoje obowiązki jako policjant, będąc policjantem, natomiast to, czy ja kandyduję, czy nie, jest to całkowicie moja prywatna sprawa. Nie wykonuję tych obowiązków służbowo.
Zgodnie z prawem może, ale chyba nie jest to dobre dla lokalnej demokracji. Historia z billboardem obrazuje to najlepiej. Ewentualne złamanie prawa wyborczego trafia do policji, a twarzą policji jest człowiek prezydenta. W czwartek w sprawie ma wypowiedzieć się prokuratura.